Zgromadzonych i oglądających nas na portalu pieśniarze.pl w telewizji Streaming Live. Bardzo się cieszę, że się widzimy w dobrej formie fizycznej i psychicznej, nie tak jak w większości w tej grupie się spotkaliśmy poprzednim razem. To tak dobrze się składa, że jesteśmy w takiej grupie, bo <laughs> jak przed paroma dniami próbowaliśmy sobie zrobić taką próbę generalną albo występ, to tak nie najlepiej szło. Więc dzisiaj spróbujemy na poważnie. Z Donatem się znamy parę już lat i sobie kibicujemy nawzajem, bo obaj żeśmy szukali każdy trochę swego. Donat, odkąd pamiętam, to szukał we Wrocławiu takiego miejsca, gdzie by mógł robić takie spotkania właśnie w takim klimacie z piosenką autorską i też odtwórczą, jak nasza. A ja, bo to było chyba jeszcze w 2008 w Bydgoszczy na festiwalu Jacka Kaczmarskiego. I generalnie, Donat, chyba osiągnąłeś to, co chciałeś, tak? Już to jest taki produkt finalny.
No tak. <laughs> Ciasny, ale własny.
No bo to dlatego <laughs> o tym mówię, bo ja też po tam kilku latach też wydaje mi się, że to już taki po różnych zmianach, perturbacji składów i tak dalej, to też już taki produkt finalny.
No.
Więc żeśmy się ładnie...
Dwa produkty finalne w jednym miejscu.
Wieczór się będzie składał, tak się złożyło przez przypadek, głównie z piosenek z repertuaru albo z muzyką Przemysława Gintrowskiego w tej pierwszej 70% połowie, a w następnej części to zagramy, co nam przyjdzie do głowy. Teraz, kiedy leżysz w czółnie pod całunem z obolem ojczyzny, pod głazem języka, wszelka rozmowa jest już niemożliwa. Bo wielka wrzawa po tej stronie rzeki, gasną subtelne odcienie milczenia, grzmot fajerwerków tłumi światła strunę. Odpływasz w płaski wizerunek rycin, który umiałeś być panem cogito, miastem, pamięcią i śladem na śniegu. Więc jakiż z ciebie partner dla nas żywych, niezakończonych, więc jeszcze wszechmocnych, nienasyconych piołunem zdobyczy.
Będziemy zatem rozszarpywać schedę słów przemyślanych, myśli przebolałych, każdy dla siebie, każdy podług siebie. Tak się zbroimy twoim arsenałem przeciwko sobie i przeciwko tobie, bo tylu nas przecież jest, a spadek jeden. Zsiwiałe drzewo z korą krwi Marsjasza pójdzie na opał traktatów o sztuce, wyjałowionych z pamięci i bólu. Wierność skrzywdzonym, która nie przebacza, ale potrafi współczuć i rozumieć, przejmie służbę w sztabach prokonsulów. Co ulepione będzie potrzaskane, co ukochane spłynie w zapomnienie, co da się pożreć, zostanie pożarte. Tylko żurawia krzyk trwogi nad ranem obudzi czyjeś bezsilne cierpienie. Tylko żurawia krzyk trwogi nad ranem obudzi czyjeś bezsilne cierpienie. Jedyne złote runo czegoś warte. Teraz, kiedy leżysz w czółnie pod całunem z obolem ojczyzny, pod głazem języka, wszelka rozmowa jest już niemożliwa. Dziękujemy. To był Tren spadkobierców napisany przez Jacka Kaczmarskiego zaraz po śmierci Zbigniewa Herberta. No, opowiada generalnie o tym, jak to różne siły próbowały tego Herberta zawłaszczyć, a naszym, przynajmniej moim zdaniem, najlepiej sobie tego Herberta zawłaszczył Przemysław Gintrowski, o którym się nawet mówiło, że Herbert był tekściarzem Przemysława Gintrowskiego. Z tego powodu, że Gintrowski właśnie najwięcej wierszy, bardzo trudnych, bo nierytmicznych często, napisał do niej wiele pięknej muzyki. Jeszcze jeden Jacek Kaczmarski, nie bez kozery Kaczmarski, bo piosenka w podtytule dedykowana Przemkowi. Błędy wróżbitów.
Błędy wróżbitów. No cóż, wróżbici także się starzeją. Rtęciowe brody, płynne srebrne oczy. Choć mają stawić czoła ciężkim dziejom, gdzie teraźniejszość kroczy i druzgoczy. No cóż, wróżbitom starość taka sama, jak tym, co nawet sobie nie wróżyli. Dziś przeżywamy pojutrzejszy dramat, jutro świetliste tych, co wczoraj byli. Uwierzcie zgrzybiałym wróżbitom, bo zawsze mieć będą rację. Oni życie oddali wyobrażeń orbitom, licząc tylko na próżni owacje. Wróżbity umysł także zna granice, uczucia jego nieobce miłości. A wróżyć musi, wywracać na nice płaszcz czasu, co przecież utkany z podłości. Ale wróżbicie życie też pisane, śmierć sławna, haniebna lub ledwie półgodna. Bo mylił się, mylił się, mylił się z rana, a prawda wieczorna spóźniona, bezpłodna. Uwierzcie wróżbitom zgrzybiałym, bo zawsze rację będą mieć, zawsze. Oni życie oddali, aby dramat był cały, a puenty jak zwykle straszne. Oni życie oddali, aby dramat był cały, a puenty jak zwykle straszne.
Teraz kilka tekstów Herberta, też Jacka Kaczmarskiego, taki krótki blok z historii antycznej, tak chyba można powiedzieć. Najpiękniejsza jest Nike w momencie, kiedy się waha. Prawa ręka piękna jak rozkaz opiera się o powietrze, ale skrzydła drżą. Widzi bowiem samotnego młodzieńca, idzie długą kolejną wojennego wozu szarą drogą, w szarym krajobrazie skał i rzadkich krzewów jałowca. Ów młodzieniec niedługo zginie, właśnie szala z jego losem gwałtownie opada ku ziemi. Nike ma ogromną ochotę podejść, pocałować go w czoło, jednak boi się, że on, który nie zaznał słodyczy pieszczot, poznawszy ją, mógłby uciekać jak inni w czasie tej bitwy. Więc Nike waha się i w końcu postanawia pozostać w pozycji, której nauczyli ją rzeźbiarze. Wstydząc się bardzo tej chwili wzruszenia, rozumie dobrze, że jutro o świcie muszą znaleźć tego chłopca z otwartą piersią, zamkniętymi oczyma i cierpkim obolem ojczyzny pod drętwym językiem. Muszą znaleźć tego chłopca z otwartą piersią, zamkniętymi oczyma i cierpkim obolem ojczyzny pod drętwym językiem.
Tak, zaczęliśmy w takim niebrawym trochę stylu i tak będzie nadal, bo teraz będą dwie kołysanki. Znaczy jedna będzie kołysanka, a druga będzie taka, no prawie kołysanka, a później będą jeszcze kilka kołysanek też. Jacek Kaczmarski to jest taki... Aha, no tak, tu będzie jedna kołysanka Kaczmarskiego, a Kaczmarski to w ogóle taki znany autor kołysanek jest. Bo kiedyś byliśmy na takim koncercie w Kołobrzegu. Alek, który tam też przed chwilą trochę wchodząc popsuł pełnię skupienia na twarzy w czasie jednej piosenki. Też był chyba na tym koncercie, gdzie tak, był to koncert laureatów festiwalu i polegał na tym, że każdy kolejny śpiewał wolniej i smutniej. <laughs> Na dotyk twój, na kadzideł swąd, rozsuwam swój snem osnuty splot. Owijam się dokoła królewskich rąk, ze żmii masz bransoletę na chwałę twą. Patrz, Kleopatro, jak wolno podpełza śmierć twoja po gładkim ramieniu, po szyi, w której krew biegnie szybko jak armię, bez ojczyzny i bez wodza, a pot kochanka zdobywcy schnie pod różem. Na policzkach twych nie odzyskasz go blask. Państwa piramid zgasiły fale, resztki floty twej kołyszą się wolno nad sławą kobiety.
Czekasz na jad, a ja zwlekam wciąż i nie tknę cię, aż poczujesz żal i strach. Wspominaj swego życia blask dzień po dniu. Twój wjazd do Rzymu i sławę za cenę krwi. Kłamstwa i zdrady najbliższych w ulewie klęsk. Już z oka złota łza wypada, żłobi drogę w różu twej twarzy. Już z kłów mych czarny jad wypływa, żłobi drogę w różu krwi twojej. Już leżysz martwa na marmurach, pełznę w ciszy korytarzy, a chłód płyt kamiennych nic nie znaczy dla wyziębłych ciał naszych. Chłód płyt kamiennych nic nie znaczy dla wyziębłych ciał naszych. Chłód płyt kamiennych nic nie znaczy dla wyziębłych ciał naszych. Do Marka Aurelego. Dobranoc, Marku, lampę zgaś i zamknij książkę. Już nad głową wznosi się srebrne larum gwiazd. To niebo mówi obcą mową. To barbarzyński okrzyk trwogi, którego nie zna twa łacina. To lęk, odwieczny, ciemny lęk, okruchy ludzki ląd zaczyna bić i zwycięży. Słyszysz szum? To przypływ zburzy twe litery, żywiołów niewstrzymany nurt, aż runą świata ściany cztery, ściany cztery. Cóż nam na wietrze drżeć i znów w popioły chuchać, mącić eter, gryźć palce, szukać próżnych słów i wlec za sobą cień poległych.
Więc lepiej, Marku, spokój zdejm i ponad ciemność podaj rękę. Niech drży, gdy bije w zmysłów pięć, jak w wątłą lirę ślepy wszechświat. Zdradzi nas wszechświat, astronomia, rachunek gwiazd i mądrość traw. I twoja wielkość zbyt ogromna i mój bezradny Marku płacz. Idą barbarzyńcy, idą barbarzyńcy, ich smród zatruje miasta całej Europy. Idą barbarzyńcy, idą barbarzyńcy, rozgrabią Rzym i chłopska rozdratują stopy. Lecz wielu twierdzi, że to tylko plotka, pod ich rządami można żyć, to też są ludzie. A ich prostota zdrowa, konopna i rumiana ożywi Rzym tonący w lenistwie i nudzie. Idą barbarzyńcy, nikt ich nie pokona, chcą świat antyczny mieczem aż do trzewi przeryć. Ryk ich budzi grozę, cuchną ich imiona, Attila, Odoaker, Witiges, Genzeryk. A w Rzymie nie chcą wiedzieć, który z nich się zbliża, ospałej myśli nic już nie porwie do buntu. Więc dławią dni i noce na biustach kurtyzan lub piszą podręczniki miłosnego kunsztu. Idą barbarzyńcy, straszni skośnoocy, chęć walki prędko niknie na odgłos ich kroków. Nie ma co się bronić, zewsząd brak pomocy, a przecież zawsze lepszy od wojny jest pokój. Więc pieśćmy uszy dźwiękiem eleganckich wierszy lub wierzmy w duchy czary i różdżki magiczne. W mądrości wschodnie wgryźmy się, albo powiększmy adeptów astrologii zgromadzenia liczne. Tak właśnie my, Rzymianie, spoglądajmy w gwiazdy, tam swój horoskop może znaleźć nasze plemię. Niebieskie konstelacje niechaj tropi każdy, kto nie chce dzisiaj patrzeć na zhańbioną ziemię. Kto nie chce dzisiaj patrzeć na zhańbioną ziemię.
Teraz nastąpi cykl piosenek. Chyba one są wszystkie, albo w znakomitej większości z programu Pamiątki, czyli tego, no żebym nie skłamał teraz, albo się nie wykazał ignorancją, no po 81 roku krótko wydanego. Jeszcze dzień. Jeszcze dzień, jeszcze dwa, wszystko się odmieni, wszystko się ułoży jak w kartach. A na razie choć czekamy jutra jak zbawienia, a na razie w tygodniowym rachunku sumienia rozgrzeszamy się z poniedziałku. Jeszcze dzień, jeszcze dwa, ktoś tu do nas przyjdzie, ktoś tu przyjdzie zbyt długo czekany, a na razie róbmy, co do nas należy, a na razie kark jeszcze nisko zginając starych bogów w progu witajmy. Jeszcze dzień, jeszcze dwa, gdy nie braknie nam wiary, zawrócimy do źródeł rzeki rwące, a na razie bezpiecznie płyniemy na fali, a na razie marząc o gorącym źródle zażywamy kąpieli gorącej. Jeszcze dzień, jeszcze dwa, tak mijają lata, ziemia wciąż się kręci dokoła. My płyniemy falą na północ, południe, unoszeni wiarą, że może już jutro ujście rzeki okaże się źródłem. I choć starych bogów zastąpili nowi, to i tak kark po staremu się zgina od poniedziałku, co trwa do soboty i jak zwykle zbyt wcześnie rano się zaczyna tą samą modlitwą, że może już jutro wszystko się odmieni, ułoży jak w kartach, więc będziemy czekać jutra jak zbawienia od samego rana aż do końca świata. Więc będziemy czekać jutra jak zbawienia od samego rana aż do końca świata.
Z przodu masz, to nie muszę długo. Wiersz Zbigniewa Herberta. Potęga smaku. To wcale nie wymagało wielkiego charakteru. Nasza odmowa, niezgoda i upór. Mieliśmy odrobinę koniecznej odwagi, lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku, tak smaku, w którym są włókna duszy i chrząstki sumienia. Kto wie, gdyby nas lepiej i piękniej kuszono, słano kobiety różowe płaskie jak opłatek lub fantastyczne twory z obrazów Hieronima Boscha. Lecz piekło w tym czasie było jakie? Mokry dół, zaułek morderców, barak nazwany Pałacem Sprawiedliwości. Samogonny Mefisto w leninowskiej kurtce posyłał w teren wnuczęta aurory chłopców o twarzach ziemniaczanych, bardzo brzydkie dziewczyny o czerwonych rękach. Zaiste ich retoryka była aż nazbyt parciana. Marek Tuliusz obracał się w grobie. Łańcuchy tautologii, parę pojęć jak cepy, dialektyka oprawców, żadnej dystynkcji w rozumowaniu. Składnia pozbawiona urody koniunktiwu. Tak więc estetyka może być pomocna w życiu. Nie należy zaniedbywać nauki o pięknie. Zanim zgłosimy akces, trzeba pilnie badać kształt architektury, rytm bębnów i piszczałek, kolory oficjalne, nikczemny rytuał pogrzebów. Nasze oczy i uszy odmówiły posłuchu, książęta naszych zmysłów wybrały dumne wygnanie. To wcale nie wymagało wielkiego charakteru. Mieliśmy odrobinę niezbędnej odwagi, lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku, tak smaku, który każe wyjść, skrzywić się, wycedzić szyderstwo, choćby za to miał spaść bezcenny kapitel ciała. Głowa.